Dzień dobry, dzień dobry, ja mam na imię Mikołaj i zapraszam Was na kolejny odcinek Spotkania z Transportem. Mimo tego, że pora jeszcze wczesna, bo mamy 15 po piątej rano, no to my już nie śpimy. Witam Was w moim bolidzie do zadań specjalnych. A ja cisnę właśnie na bazę, bo na szóstą mamy załadunek w Grodzisku we Freszu. Jak ten dzień będzie wyglądać, to będziemy sobie omawiać na bieżąco, ale tak ze spraw istotniejszych to nagła zmiana pogody nastąpiła dzisiaj w nocy. Albo wczoraj w nocy. Nie no, dzisiaj w nocy. Wczoraj mieliśmy 35 stopni, teraz mamy stopni 21, więc lekkie wytchnienie na najbliższy tydzień, lekkie ochłodzenie nam przyszło i bardzo dobrze, bo ostatnie 5 czy 6 dni upałów naprawdę nieźle wyciągnęły, podejrzewam, że z nas wszystkich energię. No a ja tymczasem dojeżdżam na bazę, pakuję się do samochodu i lecimy na załadunek. Przyznam się Wam, że z natury nie bywam raczej przesądny, ale dzisiaj znalazłem martwą mysz pod samochodem i mam nadzieję, że to nie jest jakiś zły znak, tudzież znak, że nadchodzi coś złego w najbliższym tygodniu. No, taka głupia sytuacja, ale chciałem się podzielić tym. Jest coś, czego absolutnie nie mogę się wyleczyć i to odkąd pamiętam. Oczywiście moje doświadczenie za kierownicą nie jest duże i tutaj absolutnie nie ma się czym chwalić, bo jest to gdzieś mniej więcej łącznie 14, może 15 miesięcy jazdy, ale pracując na zestawie miałem to cały czas. Jeżdżąc wcześniej solówką w poprzedniej firmie, miałem to bardzo często i bardzo często mam to również dzisiaj, jeżdżąc już u siebie swoim samochodem. Mianowicie za każdym razem, jak wsiadam w samochód, robię checklistę rzeczy, która powinna być sprawdzona. Zastanawiam się, czy aby na pewno dokonałem należytej staranności, żeby po prostu pojechać, czy wszystko wziąłem, czy nic się nie stanie. I przed każdym pierwszym zleceniem danego dnia, przyznam się wam szczerze, łapie mnie delikatny stresik. Czy wy też tak macie? Nie mam pojęcia, na czym to polega i nie chodzi o samochód, a bardziej o moje przygotowanie, ale za każdym razem zauważyłem, że taki lekki nerwoból żołądka wręcz czuję przed wyjechaniem w trasę. Najgorzej jest po weekendzie, A jeszcze jak w piątek nie jeżdżę, to już w ogóle, gdzie tej przerwy od jazdy jest 3 dni, a nie 2. Ale zdarza się też to po prostu kolejnego dnia, na przykład z poniedziałku na wtorek, z wtorku na środę, po jednej nocy. Jak w koło słychać hałas agregatów, to wiadomo, że jesteśmy na firmie, która wozi świeżą żywność. Tak się spieszyłem, tak się starałem, wyjechałem 20 minut wcześniej, żeby zdać palety, żeby na spokojnie tutaj. I wiecie co? I się okazuje, że mam nie na szóstą, a na ósmą. Najprawdopodobniej mnie podstawią za niedługo. Mam poczekać 15 minut, aż się jakaś rampa zwolni, ale po co się tak spieszyć, jak to mówią. Kontener schłodzony, teraz się ogrzewa. Zobaczymy. Zobaczymy, mam nadzieję, że mnie zaraz podstawią. Mamy mieć, z tego co mi wiadomo, 2 kursy. Niedaleko jedziemy, bo jedziemy do miejscowości Marysin. To jest, no w sumie to nie wiem, gdzie to jest, za Piasecznem, ale drogą szybkiego ruchu na Kraków. A drugi punkt to mamy właśnie z Selgrosa w Piasecznie. No i Selgrosy wiem, że się do 11 zrzuca. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także mam nadzieję, że w ciągu godzinki stąd wyjedziemy. O 8 byśmy byli na pierwszym rozładunku. Tego bym sobie szczerze życzył. No i dzisiaj póki co jest szczerze tak sobie. Po pierwsze dlatego, że na Freshu 2 godziny się zeszło. Miałem informację, że mam się podstawić na 6. Podstawiłem się 6:30 i finalnie o 8 wyjechaliśmy. No to jest jeszcze do przeżycia, bo wiecie, duży ruch przy poniedziałku, spoko. Ale mamy 2 punkty. Jedziemy teraz do pierwszego, do magazynu Frisco. Nie miałem okazji tam być, nie wiem jak tam jest. Później jedziemy do Selgrosa, a Selgrosa można zrzucać do 11. No i tutaj już może być różnie, zobaczymy co będzie. Kolejna kwestia. Mam na samochodzie 18 miejsc paletowych, w tym kilka półpaletek. Wszystkie produkty poza jedną półpaletką jadą w temperaturze między 2 a 6 stopni i ta jedna półpaletka jedzie między 0 a 2 stopnie. Przez co muszę schłodzić cały kontener i cały towar poniżej 2 stopni. Co jak wiecie, nie jest wcale takie proste, bo schłodzenie takiego kontenera, zwłaszcza z towarem, który ma wyższą temperaturę niż wymagana, zajmuje długo, więc podejrzewam, że zanim w ogóle schłodzi się dostawa, z którą jadę, ja już będę na rozładunku. Jestem bardzo ciekaw, co z tego wyjdzie.
Powietrze, które dmucha z agregatu, według czujnika ma 0 stopni. Według czujnika pomiaru temperatury na pace jest 2,5. Nie mam pojęcia, jak się do tego odbiorca odniesie. Sam jestem ciekaw. Jedna półpaletka, cała reszta dostawy jedzie między 2 a 6 stopni. Więc zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Jeżeli jakimś cudem by poszło szybko, to chciałbym jeszcze coś na jutro załadować, ale wątpię, żeby to się udało. I też niestety, kurczę, osoba, która ładowała mój samochód, no wiem, że ona robi to po kolei z wuzetek, każde zamówienie, ale sposób załadunku dzisiaj był arcytragiczny. Jest na przedzie samochodu niziutka paleta, zaraz później paleta 1,70 m, znowu niziutka 1,70 m i tak w kółko. I przez to muszę jechać bardzo, bardzo, bardzo ostrożnie, żeby nic się z towarem nie stało. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja to tak tylko na sekundkę, bo fajna sprawa się tutaj dzieje. Starą drogę do Tarczyna z Janek remontują. Więc w końcu będziemy mieli ładny asfalt, nie będziemy po wrednych dziurach jeździć. Podoba mi się to. Jednak to zdechła mysz to chyba był jakiś, kurczę, zły omen. Po pierwsze nie mogłem znaleźć magazynu, dobre 15 minut się kręciłem i szukałem, gdzie jest to moje miejsce rozładunku. Po drugie, na magazynie mieli tak niedopasowane do rampy wózki, że każda jedna paleta blokowała się razem z wózkiem na moim samochodzie i podejrzewam, że nie tylko na moim, bo po prostu taka osłona na wózku była zbyt niska do tego, żeby wjechać na rampę. No i skończyło się tak, że musiałem się rozładowywać paleciakiem, no ale pal licho. Czas straciłem. A tak wam jeszcze nie powiedziałem a propos zeszłego tygodnia, bo zakończyłem odcinek krótkimi napisami, że nie udało się znaleźć roboty. No nie udało się znaleźć roboty na piątek. Faktycznie giełda była pusta. Dzisiaj z tego co widzę coś się ruszyło, no ale my dzisiaj nie jedziemy z giełdy akurat. I zobaczymy, jak to będzie w dalszej części tygodnia. No i śmigamy do Piaseczna. Coś tutaj jeszcze słuchy mnie dochodziły, że jakąś jeszcze jedną robótkę z Fresha mam dzisiaj mieć, ale to się okaże niedługo, a ja i tak w międzyczasie będę czegoś dla siebie szukać na popołudnie. No i tyle. Powiem wam szczerze, że dzisiaj trochę zwariowany dzień, nie do końca dobry, chociaż też nie tragiczny. Rozładowaliśmy dwa punkty z Fresha. Pierwszy to był Frisco w Marysinie. Później pojechaliśmy, moi mili, do Selgrosa. Tak jak mówiłem, bardzo sprawnie, bardzo szybko poszło.
No i dostaliśmy dyspozycję również z Fresha, żeby pojechać do Duchnowa się załadować, ale niestety tam mnie poinformowano, że załadunek dopiero o godzinie 17, gdzie ja o 10:30 już czekałem na miejscu, więc to nie wchodziło w grę. No i zostaliśmy przekierowani na ulicę Marywilską do firmy Butchers. Planowany załadunek o godzinie 15. Zadzwoniłem do chłopaków 3 godzinki wcześniej, powiedzieli, że postarają się towar przygotować szybciej. No i jest godzina 13:30 i za 40 minut towar ma być gotowy, więc na pusto zrobiliśmy sporo kilometrów, bez sensu, ale kto mógł wiedzieć. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie przy rozliczeniu, przy płatności, co tam wymyślimy wspólnie. Ale no finalnie nie będzie tak źle. Jeżeli się załaduje do godziny 14:30, przed korkami przelecę do Fresha się rozładować, to będzie bajka. Na jutro roboty jeszcze nie mamy. A dzisiaj już tak w sumie dużo, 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 dużo gadam do tej kamery, więc trzymajcie za mnie kciuki, żeby sprawnie poszło. Tutaj osy latają, a ja os bardzo nie lubię. Trzymajcie kciuki, żeby sprawnie poszło. Zabieramy 12 paletek na temperaturze, chociaż nie wiem jeszcze jakiej. I jedna ważna kwestia. Mogę się pochwalić, bo stanąłem na wysokości zadania i doubezpieczyłem się, a dokładnie przewożone ładunki. Do tej pory miałem OCP na 200 tysięcy euro i od dnia jutrzejszego będzie to 500 000 euro, więc no cieszę się. Nie jest to wcale mały wydatek przy jednym samochodzie, ale wydaje mi się, że to jest dobry ruch, bo po pierwsze ja się będę czuć spokojniej, po drugie można też na samochód załadować bardziej wartościowe i lepiej płatne ładunki, więc no jeżeli ktoś by miał potrzebę przewiezienia czegoś bardziej wartościowego, to ja już jestem gotowy do roboty. Dzisiejszy dzień mnie bardzo zaskoczył. Nie miałem żadnej roboty nagranej na dzisiaj. Raczej czas miał być przeznaczony na dzień stricte biurowy i rano faktycznie taki był, do godziny 12 ogarniałem dokumenty, poszedłem podpisać ubezpieczenie na to 500 000 euro, o którym wczoraj mówiłem, także już jestem ubezpieczony, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Znaczy ładunki, nie ja. I tak kurczę się zastanawiałem, co robić, bo ruchu po Warszawie żadnego nie było, ale zadzwonił telefon z Fresha, pojechaliśmy, dostawa do Biedronki w Mszczonowie i mi się upiekło, dlatego że było to zamówienie spóźnione o 4 dni bodajże. Poszedłem, pogadałem w biurze, wzięli mnie od razu, no już o godzinie 14, tak jak byłem, to nie było kolejki. Poszedłem, pogadałem, 5 paletek dostarczone na biału i później dziwniejsza sytuacja nastąpiła, dlatego że mam na samochodzie dwie palety, łącznie 150 kg i jadę z tym 70 km dalej do Łowicza.
Czemu tak? Nie wiem. Towar na temperaturze. Nie dopytywałem i do tego są to jakieś zwroty. Wiem, że będę późno, bo na miejscu mam być dopiero o godzinie 16 i do tego chciałbym jeszcze zatankować, zanim wrócę z Łowicza na pusto na bazę, to wiecie, to się schodzi. Ale no taki śmieszny dzień. Lepiej, żeby się pojawiła taka robótka niż żadna, prawda? Powiem wam szczerze, że jakiś kurde zmęczony jestem. No mamy już dosyć późną godzinę, jest 17:30. A ja jestem między Łowiczem a Sochaczewem. Fajna stacja Total. Zatankowaliśmy autko do pełna i... Znaczy prawie do pełna, do odbicia. No i wyszło mi, że pali gdzieś tak w granicach 23,5 litra, więc ja jak na taką lokalną dystrybucję nie jest kurde źle. Naprawdę. Aż jestem zdziwiony. Bardziej się spodziewałem wyniku w granicach 27-28 litrów przy tym tankowaniu, bo miałem krótkie trasy. No ale tak, udało się dostarczyć te dwie paletki. Z Fresha też dzwonili z zapytaniem co i jak. Wszystko, mimo tego, że nie o czasie, bo ktoś tak trasę ustawił, to się udało ogarnąć temat. Plan na jutro jaki jest, nie wiem, bo dogaduję robotę na popołudnie z Okęcia do Brwinowa z odprawą. Czy się to uda, to się dowiem w dniu jutrzejszym rano. A wcześniej może się coś jeszcze trafi. No ja stąd mam gdzieś półtorej godziny na bazę, więc jak na moją pracę, którą ja wykonuję, to dosyć późno skończę, ale zacząłem też późno, bo o 11:30 wsiadłem do samochodu. No i tyle. Fajna stacja, cicho. Ja sobie na ławeczce zjadłem obiadek. Kierowców prawie w ogóle nie ma, jedna ciężarówka poza mną stoi. Paliwo bardzo tanie, bo 6,33 brutto, więc nie jest <laughs> źle. No i co, moi drodzy, na dzień dzisiejszy ja się żegnam, chyba że jakaś przygoda by nam się przytrafiła, to się odezwę, ale mam nadzieję, że nic się takiego nie wydarzy. No i zobaczymy, jak to będzie, bo tak szczerze wam powiem, odkąd zaczęły się wakacje, to faktycznie przynajmniej na samej giełdzie jest mniej roboty. Jest mniej roboty, a bynajmniej na samochód, jakim ja dysponuję, na solówkę. I jeżeli chodzi o ruch warszawski, bo na kraj, jakbym chciał gdzieś dalej się w Polskę wypuszczać, to coś znajdę, ale tak tutaj po okolicy to się naprawdę niewiele, niewiele tego jest. No i zobaczymy, jak my wytrwamy te wakacje. Czerwiec zamknęliśmy z dosyć fajnym wynikiem finansowym, jak na tą robotę, którą zrobiłem. A lipiec, sierpień, nie mam pojęcia. No ale wspomagamy się tak jak możemy. Czasami robimy te robótki pod freshem, czasami coś innego się trafi. Także będzie fajnie, ale widać, że ten ruch jest faktycznie mniejszy. Dużo roboty zauważyłem, przynajmniej po Warszawie, jest na busy, gdzie ktoś wysyła paczkę 100, 200, 300 kg. To takich zleceń wpada najwięcej, a na takie autko niewiele.
Troszkę nieciekawa sytuacja się wydarzyła, bo dostałem wczoraj wieczorkiem robótkę z Fresha. Szybki kurs do Radomia o 6 rano załadunek. Dwa punkciki i miałem mieć możliwość wzięcia tej roboty z Okęcia, o której wam wczoraj mówiłem, ale sprawy się popierdzieliły. Stoi tutaj kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt samochodów oczekujących. Jest godzina 7. Ja od 6 rano czekam i nie wiadomo, kiedy załadujemy, nie wiadomo, co się cholera stało. No i tak teraz szczerze mówiąc nie wiem, jak się zachować, bo jeżeli miałbym do tego Radomia jechać i załaduję powiedzmy za 2-3 godziny, to dobrze wiem, że nie zdążę. I kurcze pieczone jest wtedy spory, spory, spory kłopot. Także zobaczymy, co tutaj, czy uda nam się coś wymyślić, będę informować, ale no nie tak sobie to wyobrażałem, <laughs> chociaż wiem, że w transporcie czasem i tak bywa. I na pewno nie jest to żadna zła wola tutaj nikogo, bo widzicie, ile samochodów stoi, wszystkie freszowskie, po prostu albo system padł, albo nie wiadomo, co się stało. Udało się wyjechać o godzinie 9:15. No ja już się znajduję na drodze w kierunku Radomia, w kierunku Krakowa. No nie poszło zgodnie z planem, co ja tu będę mówić. Jedziemy do Selgrosa, jedziemy do Leclerca. W Selgrosie będę na styk, w Leclercu mam nadzieję, że godzina później. Robotę z Okęcia udało się dogadać, poinformowałem, że mogę być trochę później. Mam nadzieję, że do popołudnia uda mi się to odebrać. Jeżeli obędzie się bez żadnych problemów z towarem, który teraz dostarczam, to powinno być wszystko, wszystko dobrze. Samochód jest słabo załadowany, bo większość ciężaru mam z tyłu, ale no to na to nic za bardzo nie poradzimy. I jedzie się tak sobie, bo cholernie mocno, mocno wieje, przez co i spalanie jest ach, potężne, potężne, potężne. No ale nic, no. O 11 mam być na miejscu. Mam nadzieję, że ten dzień, mimo tego, że od rana trochę stresu, to mam nadzieję, że zakończy się on finalnie dla mnie dobrze. Absolutnie uwielbiam ten widok. Właśnie jesteśmy na wysokości mostu, który prowadzi do Białobrzeg Radomskich, a za chwilę będziemy przejeżdżać bardzo niewielką, ale jakże piękną rzekę Pilicę. I naprawdę w kierunku na Radom jak się jedzie, to te tereny tutaj są absolutnie, absolutnie boskie. No troszkę nam słoneczko wyszło. Jeżeli to jest zwiastun tego, że ten dzień pójdzie po naszej myśli, to ja jestem jak najbardziej za tym, żeby tak było. Jeszcze miałem szybkie tankowanie AdBlue. Kurde, i przelałem trochę. Nie wiem, dlaczego pistolet mi nie odbił i mam dosłownie, dosłownie pod sam korek. No właśnie teraz Pilicę przejeżdżamy. Wspinamy się po górkach. Tutaj jest odcinkowy pomiar prędkości, więc też za bardzo cisnąć nie można.
Poza tym powiem szczerze, pod taki wiatr i z tak ciężkim ładunkiem, bo mamy prawie 6 ton na samochodzie, to spalanie by mnie po prostu zabiło na tej trasie. Ale na szczęście jest bardzo niewiele ciężarówek, więc jakoś tragicznie nie utrudniam. No i tyle, no o 11:05 będziemy w Selgrosie, później jedziemy do Leclerca i tak naprawdę no jesteśmy zdani na łaskę losu i rozładowców naszych. Nie no, tak szczerze to wam powiem, że przewalone, kurde. Naprawdę się musiałem postarać, żeby się udało. Jeszcze nie wszystko jest załatwione, bo zrobiliśmy dostawę do Selgrosa, nie wzięliśmy dokumentów i palet. Pojechaliśmy do Leclerca się rozładować, tam zostawiliśmy dokumenty i modlę się, żeby wszystko było zgodnie z dostawą, z papierami w Selgrosie, jak odbiorę dokumenty, bo będę mógł sobie bezpośrednio na Okęcie pojechać. Ależ nerwów dzisiaj po prostu, jejku, no nie, nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. Mam nadzieję, że się uda, że o 15 będę na Okęciu, że nam towar wydadzą. Jeszcze jakby kolejki nie było, jeju, jaki ten dzień byłby fajny, ale no nerwów sporo, ludzie, co nie dziwię się wcale w Selgrosie i w Leclercu zdenerwowani, bo dostawa powinna być powiedzmy między 7 a 9, a nie kurczę o 11 i o 12:30. No ale tak się stało, nic na to nie poradzimy. I próbujemy robić co w naszej mocy, żeby ten dzień był dobry, żeby nie nawalić. Tak o, mogę powiedzieć. Fajnie się po Radomiu, kurczę, jeździ. Poza tym, że no drogi nie są tutaj w idealnej kondycji, to mimo wszystko jest niewiele zakazów dla ciężarówek i tak w bardzo prosty sposób można w jedną czy w drugą stronę tutaj dojechać do punktu, do którego potrzeba, więc naprawdę, naprawdę spoko. W Radomiu ciężarówką jestem raptem drugi raz w życiu. Moi drodzy, udało się. Przynajmniej pierwsza część dnia. Udało się, udało się. Nie mamy żadnego zwrotu towaru, więc mogę pędzić wprost na Okęcie, ale ryzyko dzisiaj było naprawdę, naprawdę duże. Gdybyśmy jeszcze mieli jakiś zwrot towaru, odsyłkę, coś by się nie podobało odbiorcy, miałbym to zawieźć do Grodziska, to marny mój los by był. No teraz oby tylko na Okęciu poszło względnie szybko, to będzie dobrze, bo czeka mnie dzisiaj wyprawa do Ikei o 19 i chciałbym zdążyć. My wyjeżdżamy z Radomia. Pokazuje mi godzinkę 20 minut, więc przed 15 powinniśmy być na miejscu. No i troszkę emocje opadły, troszkę ciśnienie zeszło.
Finalnie liczę, że ten dzień nie będzie taki ostatni. No czasem w transporcie tak bywa, że nie idzie to po naszej myśli. I mam nadzieję, że teraz przez dłuższy czas takiej sytuacji 4-godzinnego opóźnienia mieć no po prostu nie będę, bo to wiecie, ani nie w porządku wobec kierowców, ani nie w porządku wobec odbiorców. No ale czasem tak bywa, no. Czasem tak bywa. Myślę, że się usłyszymy już, jak uda mi się towar pobrać z Okęcia. Mamy duży sukces, wszystko się udało i wygląda na to, że ja i do Ikei również zdążę. Co prawda na Okęciu 2,5 godziny spędziliśmy, ale moi mili, mamy towar na samochodzie, jedziemy na bazę. Jutro o 8 rano odprawa i rozładunek w Brwinowie. Także miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. No jutro jest czwartek, więc robotą może być słabiutko. Tym bardziej, że ja muszę gdzieś tak o 15 najpóźniej zjechać na bazę. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No jeżeli się nic nie trafi, to po prostu zjedziemy sobie z Brwinowa na pusto. Wybaczcie, bo tutaj ludzie robią różne dziwne rzeczy na drodze i trzeba mocno uważać. No, także dzień dla mnie bardzo stresujący, jeden z bardziej stresujących pod względem tego, czy się wyrobię, czy się nie wyrobię. Ale no, finalnie mamy sukces i kurczę, powiem wam, że trochę się zmęczyłem. Tak i fizycznie, z racji na to, że 4:30 pobudka była, i psychicznie, bo to jednak sporo nerwy. No ale mam nadzieję, że wam się ten odcinek dobrze ogląda póki co, bo jeżeli tak, to będzie fajna nagroda za moje zmęczenie. Nie przedłużam, widzimy się jutro. No moi drodzy, ja pojechałem się rozładować, mieliśmy odprawę towaru i od godziny 8 do 9:30 temat, jeżeli chodzi o rozładunek towaru, który wczoraj pobieraliśmy na Okęciu, zamknięty. Dzisiejszy dzień jest dla mnie wyjątkowo parszywy. Uciekł mi jeden ładunek, który chciałem zabrać z Błonia na Okęcie. Uciekł mi ładunek, który chciałem zabrać z Okęcia do Strykowa, więc podjąłem decyzję, że zjeżdżamy na bazę. I na tym kończymy nasz tydzień. Nie był może rewelacyjny, ale nie był też absolutnie zły.
Więc no jutro po prostu muszę mieć wolne, bo mam tam drobne prace remontowe u siebie w mieszkaniu i no po prostu muszę być na miejscu, więc jutro nie popracujemy i od poniedziałku znowu zaczynamy sobie fajnie działać. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję, że byliście ze mną. Nigdy tego nie mówiłem, ale zachęcam do subskrybowania kanału, bo no wiecie, mój kanał jest mały, ale każda subskrypcja wywołuje uśmiech na mojej twarzy, tak samo jak i każdy komentarz, więc jeżeli tylko podoba Wam się to, co robię, to zapraszam serdecznie, bądźcie w tym razem ze mną. I do zobaczenia następnym razem. Hej!